Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będę wam mówił, jaka jest najlepsza postać z każdej rzadkości w Brawl Stars, więc jeżeli materiał się spodoba, pamiętajcie zostawić łapkę w górę. Będę bardzo szczery, chyba nigdy tak szybko w wstępie filmu nie wspominałem, abyście dali suba i lajka. Czemu? Nie mam pojęcia, bo wydaje mi się, że jest to dosyć łatwy film właśnie do opisania, jest dosyć oczywiste, o co chodzi, po prostu wiecie, mamy 5 rzadkości obecnie w tej grze, chyba że chcemy liczyć Shelly osobno jako postać właśnie tą początkową. Widzicie, mamy właśnie Shelly, która jest starting brawler, mamy rare'y, super rare'y, epiki, mityki oraz legendarki, no i po prostu właśnie w tym filmie będę wam mówił, jaka jest najlepsza postać, a może nawet dwie najlepsze postacie z tej kategorii, danej kategorii, jeżeli po prostu są na przykład dwie postacie, które są no tak naprawdę moim zdaniem tak samo dobre, no to właśnie o obu wypowiem. Obu się wypowiem, sorry, nie jestem najlepszy w mówieniu po polsku, chociaż jestem Polakiem. I jak coś, są brane pod uwagę tylko tryby 3v3, rankedy bez modyfikatorów, czyli po prostu, no i wiecie, też takie rzeczy, scrimy, turnieje, po prostu jakby to, co oglądałem, ale to wiecie, to się liczy jako rankedy. Ale po prostu nie bierzemy w ogóle pod uwagę takich rzeczy jak duelsy, solo showdown, duo showdown albo jakieś modyfikatory na rankedach. Chociaż w tym sezonie nawet nie ma żadnych modyfikatorów, więc to trochę ułatwia sprawę. Jeśli chodzi o Q&A, mamy pytanie od kucharza Karla, jaka jest moja pierwsza 30 ranga. Jest ona na 8-bicie, niestety wbita na trybie solo showdown, ponieważ kiedyś grałem tylko tryby solo showdown, jak widzicie. No nie tryby solo showdown, tylko po prostu solo showdown. Jak widzicie, mam dosyć sporo tych winów, ponieważ wtedy właśnie tylko to grałem, ale przez ostatnie 2 lata tak naprawdę ta liczba winów solo się nie zmieniła. Duo w sumie też, tam pewnie ze 100 różnicy na duo i z 50 różnicy na solo, bo jak zrobię na przykład quest jakieś na mapmakerze czy coś. Ale jeżeli pytacie o moją pierwszą rangę 30 na trybach 3v3, to jest nią Poco, którego wbiłem na Brawlballu razem z Raymondem. Więc wydaje mi się, że nie będę nic mówił o Shelly, no bo nie ma to po prostu żadnego sensu, biorąc pod uwagę, że jest ona jedyna w swojej kategorii, więc od razu przejdziemy do rarów. Akurat moje wybory mogą was bardzo zaskoczyć, ale wydaje mi się, że są dwie postacie, które są na bardzo podobnym poziomie. Jest to w sumie dlatego, że obie postacie są bardzo mocne, tylko że jedna jest trochę lepsza niż inna na pucharkach, a druga jest trochę lepsza na rankedach niż właśnie na pucharkach, więc zaczynając od tej, która jest właśnie lepsza na pucharkach niż na rankedach, jest to Nita. I ogólnie Nita od momentu, w którym dostała swoją hyperkę, no to stała się top postacią, a przed hyperką była no dosyć średnią postacią, może nawet po tej gorszej stronie tak, bottom 15, bottom 20 postaci, jak coś oczywiście to znaczy, że top 15, top 20 najgorszych postaci, no ale właśnie ten Hypercharge jest obecnie jednym z trzech najmocniejszych hyperek w grze, a biorąc pod uwagę, że mamy ich aż 37 w grze, jest to naprawdę bardzo spoko rzecz dla Nity. Jest chyba 37 teraz, jestem prawie pewny, ale jeżeli jest mniej, no to możecie mnie poprawić w komentarzach.
A jeżeli nie wiecie, co ten hyper robi, no to po prostu sprawia, że miś Nity chodzi dużo szybciej oraz że ma sporo więcej HP i to tak naprawdę sporo więcej HP. Tutaj pokazuję, że tylko 20%. Szczerze myślałem, że to jest 50%, ale to po prostu tak wygląda w grze, także jest dużo mocniejsze, ale po prostu, no naprawdę ten hyper bardzo pomaga Nicie i dzięki temu jest dobrą postacią teraz. A jak chodzi o drugą postać, ta myślę, że was zdecydowanie zdziwi i jest to Barley. Mam po prostu uczucie, że nikt o tym nie wie, ale Barley jest naprawdę strasznie mocną postacią, przede wszystkim na rankedach. W życiu ta postać nie miała lepszej rotacji map na rankedy, no bo tak naprawdę oprócz takich map jak Shooting Star albo Kaboom Canyon, no to na wszystkich mapach można grać Barleyem, ponieważ w sumie wszystkie są zamknięte w obecnej rotacji. Na Gemie są zamknięte same, na Hotzonie zamknięte, na Brawlballu zamknięte, nawet na tym Bounty, na Knockoucie, na Budzie, no oprócz tych wyjątków właśnie tam dwóch, no nie no, jest pewnie jedna albo jeszcze dwie inne mapy, których nie wymieniłem, które właśnie są takie dosyć otwarte, tak jak Shooting Star i Kaboom Canyon, na których się Barleyem nie zagra, ale tak naprawdę na każdej innej mapie, jak się na przykład ogląda na sportach, no to Barley ma wtedy bana albo jest właśnie pikowany. Oczywiście nie zawsze, na przykład na jakiś Gem Graba, Hard Rock Mine, no to raczej Barleyem się nie zagra tak od razu, ale rozumiecie mniej więcej, o co mi chodzi. No ale prawdopodobnie w następnym sezonie rankedów Barley już będzie dużo gorszą postacią, no i na pucharkach jakby nie jest najlepszy, ale i tak będzie to pewnie nadal solidna postać. Trochę trudno mi wybrać najlepszego super rare'a, bo nie ma ich aż tak dużo, ale te, które są właśnie dobre, no to są bardzo blisko siebie, więc wpierw tak po prostu zrobię honorable mention dla tych trochę gorszych, bo myślę, że jednak jest jeden super rare, który jest właśnie sporo nad innymi. A te honorable mentions, czyli po prostu wiecie, taki... Dobra, szczerze nie jestem pewny, jak się to tłumaczy na polski dokładnie. Ale te postacie to jest 8-Bit oraz Rico. 8-Bit no po prostu jest bardzo solidny w tej mecie i też kontruje takie postacie, no ogólnie postacie w mecie, na przykład Lily, a Rico no dostał hyperkę i też to jest bardzo mocna hyperka. No jak chodzi o tą najmocniejszą postać z rzadkości postaci super rzadkich, jest to oczywiście Jessie. Od momentu, w którym jej hyperka dostała buffa na czas właśnie jak szybko się ładuje, bo jeżeli nie wiecie, kiedyś Hyper Jessie się ładował na 2,5 ulta, a teraz się ładuje tylko na chyba 1,66 ulta, czyli wiecie, 1 ult i 2 trzecie, więc to jest chyba 10 ataków, tak mi się wydaje. No bo ult Jessie się ładuje na 6 ataków, no to wtedy tak, to powinno być na 10 ataków. To jest naprawdę dosyć małą ilością jak na taką postać, no i w sumie, wiecie, ten Hyper też jest jeden z najmocniejszych w grze, nie jest chyba aż tak mocny jak ten Nity, ale sama Jessie jako postać jest po prostu lepsza niż Nita, bo wiecie, ma lepszy range, też pociski się odbijają, a no i oczywiście no po prostu dużo łatwiej jest grać Jessie właśnie w tej mecie, jaką mamy, niż Nitą, więc po prostu No tak po prostu porównuję, ale obie te postacie są oczywiście teraz bardzo dobre, ale wiecie, ten Hyper Jessie no to po prostu jest gwarantowana kontrola, no i jeszcze z pierwszym Star Powerem oraz pierwszym gadżetem to jeszcze bardziej pomaga, no bo pierwszym Star Powerem sobie leczysz ten turret ile chcesz, a pierwszy gadżet no to sprawia oczywiście, że tych swoich oponentów slowujesz i też nie mogą za bardzo tego turreta rozwalić i jak ktoś najlepiej się używa turreta, jeżeli się daje na przykład za murkiem. Mogę wam tutaj dać przykład na dwóch mapach, jak to można podstawić i myślę, że weźmiecie pod uwagę to jakby na przyszłość. Więc mamy tutaj mapę Double Swoosh, ja tutaj sobie odpalam taki długopisik i powinniście tutaj właśnie postawić tego turreta Jessie za tymi trzema murkami, ponieważ po prostu oponenci wtedy mają trudno go zniszczyć, no i też robi to bardzo dużą kontrolę. A drugi przykład to jest Ring of Fire, no i tutaj się daje mniej więcej w tym miejscu, wiecie o co chodzi, po prostu tak za tymi trzema murkami, tak to wam bardziej dokładniej zaznaczę, aby było to bardziej jasne, ale jeżeli enemy jest całkowicie wywalony do spawna, no to można nawet jakoś tutaj albo tutaj, ale właśnie głównie preferuję to miejsce tutaj, co tak dosyć mocniej zaznaczyłem. Teraz przechodzimy do kategorii postaci, w których tych postaci jest sporo więcej. No i wiecie, tam super rarów, rarów jest po, nie wiem, 10, 9, coś takiego. Na pików, z tego co wiem, jest ponad 20, więc naprawdę dosyć trudny wybór. I jest kilka postaci, które biorę pod uwagę. Między innymi te postacie to są Barry, Angelo, Gale, Frank oraz Piper, więc zróbmy to jakąś metodą eliminacji, aby zostało nam dwie albo jedna postać. Więc wydaje mi się, że możemy wyeliminować Angelo oraz Piperkę z tych dwóch postaci, ponieważ po prostu no są oni bardzo dobrzy, dostali też oni w tej aktualizacji oboje hyperki, ale po prostu te hyperki nie są wcale broken i też no te postaci niedawno dostawały po kilka nerfów, więc po prostu wydaje mi się, że nie są one tak OP jak pozostała trójka. No i Gale akurat jest na pewno bardzo dobry, ale no w sumie też dla niego rotacja mapy jest teraz bardzo dobra, tak jak pod Barleya, ale po prostu wydaje mi się, że taki Frank oraz taki Barry mogą być bardziej niebezpieczni, ale naprawdę jest mi trudno powiedzieć, kto jest z tych właśnie najlepszy, więc tak ogólnie myślę, że bym powiedział, że Gale oraz Barry, sorry, ciągle zapominam. Po prostu wiecie, Frank oczywiście też jest strasznie mocny, ale no można go oczywiście kontrować i wydaje mi się, że rotacja dla niego nie jest aż taka dobra jak właśnie na przykład dla Barleya, dla Gale'a, ale po prostu i tak ta postać jest bardzo mocna i no trzeba ją zawsze brać pod uwagę, że istnieje, ale jednak się wypowiem teraz o Gale'u oraz o Barrym. Zaczynając od Gale'a, jeżeli nie wiecie, czemu on stał się taki OP, to nie jest to z powodu, że dostał on hyperkę. Jakby zawsze oczywiście hyperka jest bardzo niezłym buffem dla postaci, ale to nie jest główny powód, dla którego Gale stał się dużo mocniejszy. Tylko to, że jego ult został zmieniony. Nie mam pojęcia, jak dokładnie działa teraz ult Gale'a, ale po prostu wiecie, kiedyś to zawsze normalnie po prostu był jeden taki projectile, co Jeden pocisk, który po prostu robi tam 1000 właśnie ileś HP, damage'a oponentom, a teraz po prostu nie wiem, od czego to zależy, ale raz robi 1200 właśnie tutaj 20, a raz robi 2000, no po prostu dwa razy to, czyli 2440, więc naprawdę po prostu czasem robi dwa razy większy damage i to czasem, to mam na myśli, że naprawdę bardzo często, więc po prostu to jest główny powód, dla którego Gale jest teraz dużo mocniejszy. Tak jak mówię, nie wiem, od czego to dokładnie zależy i wydaje mi się, że jest to celowe i nie jest to bug, tylko że jest to celowe, bo by już to naprawili. Ale jest to naprawdę ciekawa zmiana do tej postaci i na pewno jej wyszła to na plus. Właśnie teraz jak sobie na przykład oglądacie jakieś turnieje, takie gdzie oczywiście grają lepsi gracze, a nie jakieś totalne randomy, no to bardzo często ludzie będą pikowali Gale'a. Akurat rzadko się go banuje, ale często się go pikuje. Jak chodzi o Berry'ego, no to nie wiem, czy wiecie, ma on global bana na takich największych turniejach, czyli na przykład kwalifikacjach oraz finałach miesiąca. Jeżeli nie wiecie, co to znaczy global ban, to znaczy, że po prostu postaci nie można pikować ani banować, że po prostu nie da się nic z tą postacią zrobić właśnie na tych meczach, po prostu jakby ona nie istnieje, okej? Tak to możecie zrozumieć, ona nie istnieje. Tak na przykład było, gdy dodali Hypercharge, to wtedy te 6 postaci, które dostały hyperki, przez jakiś czas miały global bana, czyli po prostu nie można było ich fizycznie spikować. Nawet jeżeli się mówiło, że się nie użyje hyperki, no to po prostu nie można było ich piknąć. Mi personalnie nie wydaje się Berry aż tak OP, aby miał global bana, ale może jednak twórcy i lepsi gracze uważają inaczej. Trochę mi trudno powiedzieć, bo dosyć mało go widziałem w akcji, no bo właśnie ma tego global bana, ale no mam nadzieję, że popełnili tutaj dobrą decyzję, a nie, że tak po prostu mają tego global bana, a tak naprawdę nie jest aż taki OP. Nie mam pojęcia, czy jest więcej mityków czy epików, szczerze nie chce mi się teraz tego liczyć, ale no tak na oko chyba jest jakoś, no mniej więcej tyle samo, tak na szybko mogę policzyć. Z tego, co naliczyłem, jest dokładnie tyle samo epików i tyle samo mityków, bo po 25 to jest naprawdę dosyć śmieszne. Tutaj po raz kolejny są lekkie komplikacje, kogo by wybrać, ale stanęło mi między dwoma najlepszymi postaciami, czyli między Busterem oraz właśnie Lily, więc może wpierw pogadamy o Lily. Więc Lily oczywiście, jeżeli nikt nie wiedział, Boże, no nie, no na pewno sporo osób z was wie, ale jeżeli ktoś nie wiedział, to chyba chciałem powiedzieć, to w ostatnich zmianach w balansie Lily dostała dosyć ciekawego reworka w sumie, no bo to był i buff, i nerf. Buff był taki, że po prostu dostała drugą amunicję, drugi slot do amunicji i jest teraz ona jedyną postacią w grze, która ma właśnie dwa takie sloty, ale też dostała nerfa na ulta, który po prostu, no sam ult w sobie teraz zamiast dwóch koła damage'a robi 1K damage'a. I po tym, jak właśnie już był update i okazało się, że Lily to jest jedna z najbardziej broken postaci w historii tej gry, no to znerfili jej HP oraz jej damage, co sprawiło, że stała się ona gorsza, ale nadal jest ona top postacią w całej grze. Ogólnie problem z tą metą jest taki, że trudno jest bardzo powiedzieć, jak Frank i jak Lily są mocni, ponieważ dostali oni oboje właśnie nerfy. Przy Franku zapomniałem to powiedzieć, ale dostał właśnie nerfa też.
No i no przynajmniej jestem w stanie powiedzieć, jaka jest najlepsza postać w grze ogólnie, ale to powiem potem. Ale właśnie trudno trochę powiedzieć, jak to dokładnie wygląda z Lily, Frankiem, no i tak jak mówiłem, z Berrym. Ale wydaje mi się nadal, że Lily to jest naprawdę top 3, może top 5 meta postać, no i na pewno jest lepsza niż Frank. A chodzi o Bustera, no to po prostu wydaje mi się, że wszędzie można nim teraz grać. Tak samo rotacja map jak dla Gale'a i dla Barleya, no to dla Surge'a jest bardzo i to bardzo świetna. Ogólnie dla tych postaci z takim mid-range'em albo short range'em, tanki itp. jest naprawdę ta rotacja mega spoko. Jestem ciekawy, ile razy w ogóle Buster dostawał nerfy w swojej historii, bo wydaje mi się, że ma on minimum 10 nerfów, chociaż może się mylę. Ale nie wiem, czy pamiętacie, jak bardzo Buster był broken, gdy go w ogóle dodali. Miał sporo większy damage oraz też jego tarcza trwała dwa razy dłużej, też jego drugi gadżet robił slowa, więc naprawdę ta postać była dużo mocniejsza w przeszłości, ale i tak po dziś dzień utrzymuje się w topce. No top 10 meta jest na pewno teraz Buster. Po prostu w każdym team compie ten Buster pasuje i po prostu też tak dużo dobrych postaci, na przykład Amber albo Lily Buster kontruje. No i zostały same legendarki. Jest to chyba jedyna kategoria w tym odcinku, w której tylko pogadam o jednej postaci, ponieważ wydaje mi się, że odpowiedź jest bardzo oczywista. I jest to też między innymi moim zdaniem najmocniejsza postać w grze, jest to Meg. Ten rework, który dostała Meg, jest po prostu crazy, jej damage jest crazy, normalnie się czuję, jakbym znowu grał Meg na mutacji. Trochę nie chce mi się tego tłumaczyć, no bo jak sobie sami pogracie Meg, no to widzicie, nawet trudno jest ją skontrować, jedyne myślę, że szanse na skontrowanie Meg to jest jakaś Koletka. No ale tak ogólnie, no to ta postać jest teraz strasznie OP. Ale też chcę wspomnieć, że ogólnie kategoria legendarnych postaci jest teraz bardzo dobra, jakby jest bardzo sporo mega dobrych postaci, na przykład Smok, Kot, Chester, Amber, Sandy, te wszystkie postacie są mega dobre, co mnie trochę zdziwi, że na przykład taki Cordelius upadł trochę, no a oczywiście Crow, Leon też są teraz naprawdę dosyć słabi, znaczy Leon, Spike. Crow jest dosyć zbalansowany w porównaniu do innych legend, jest chyba najbardziej zbalansowaną ze wszystkich, Surge jest akurat też spoko, no i Cordelius, tak jak mówiłem, trochę upadł moim zdaniem, bo się meta zmieniła właśnie. I ta meta, co mamy teraz, nie jest zbyt dobra pod Cordeliusa. W sumie wszystkie topowe postacie właśnie kontrują Cordeliusa, więc no to jest jego problem trochę. Więc to tyle, jak chodzi o ten odcinek. Jeżeli wam się materiał spodobał, pamiętajcie zostawić suba, łapkę w górę i widzimy się w następnym filmie. Yo!